Witam Was serdecznie na kolejnej wyprawie na zbliżający się Dzień Wszystkich Świętych, wspomnienie wszystkich zmarłych, między innymi z naszych bliskich rodzin, którym oddajemy co roku hołd. Odwiedzamy ich groby, zapalamy znicze, składamy kwiaty i modlimy się za ich dusze. Dzisiaj zapraszam Was na trzeci film z legendarnej już, ponieważ rozpoczętej kilka lat temu serii poświęconej dawnym mazowieckim cmentarzom. Dzisiaj wyruszymy do Puszczy Kampinoskiej, a dokładnie na teren zwany Powiślem, gdzie pokażę Wam tamtejsze cmentarze i pozostałości nekropolii dawnych osadników menonickich. Zapraszam. Dzisiejszą wyprawę rozpoczynamy na dawnym cmentarzu menonickim w Kazuniu Nowym. Dlaczego? pierwszego lipca tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku. Tego dnia wojewoda miejski Jan August Hilsen zawarł umowę z Olendrami na powstanie tejże miejscowości. Miejscowości, która będzie zwana Kazuniem lub Kazuniem Niemieckim. W szczytowym okresie Kazuń liczył czterdzieści jeden rodzin olenderskich, czyli trzystu czternastu mieszkańców. Dodatkowo miał do dyspozycji własną szkołę podstawową i dom modlitwy. To jest teren tak zwanego Powiśla Kampinoskiego, czyli regionu znajdującego się między północną granicą Puszczy Kampinoskiej a brzegiem rzeki Wisły. Ponieważ te ziemie są narażone na regularne zalewanie przez wzbierające wody Wisły i powodzie, w związku z tym od połowy osiemnastego wieku rozpoczęto tutaj osiedlanie Olendrów, Menonitów, którzy byli specjalistami od prac melioracyjnych, użyźniania gleby na potrzeby pracy na roli oraz osuszania bagien. Dodatkowo trudnili się sadownictwem, hodowlą zwierząt oraz wyrobem serów holenderskich. I z Kazunia Nowego przenieśliśmy się do miejscowości Sady, do tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku noszącej nazwę Markowszczyzna. Ta wieś powstała pod koniec osiemnastego wieku, tak jak i wiele innych osad, kolonii menonickich na terenie Powiśla Kampinoskiego. W przedziale czasowym mniej więcej między drugą połową osiemnastego a pierwszą połową dziewiętnastego wieku.
Tutaj znajduje się kilkadziesiąt obramowań nagrobnych, pojedyncze płyty nagrobne, a nawet nagrobki. Jak widać, to miejsce jest porządkowane. Jest tabliczka informacyjna poświęcona historii tego dawnego cmentarza menonickiego. Od dwa tysiące dwudziestego roku to miejsce zaczęło być otaczane opieką, porządkowane i sprzątane. Bardzo dobrze, ponieważ to jest część historii naszego kraju. Historii, którą warto pamiętać i popularyzować. A dodatkowo piękna jesienna aura towarzysząca dzisiejszej wyprawie. Żółte, pomarańczowe, pożółkłe liście, drzewa, otoczenie Puszczy Kampinoskiej, jak i pogoda raz bezchmurna i słoneczna, a raz pochmurna, ale dzisiaj na szczęście deszczowa. Wszystko to nadaje niesamowitego klimatu wyprawie, którą właśnie dokumentuję. A tymczasem przenosimy się do kolejnych miejscowości i będziemy szukać kolejnych dawnych nekropolii menonickich.
I jesteśmy na chronologicznie bardziej nowoczesnym, bo sięgającym przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku cmentarzu menonickim w Nowym Secyminie. Wcześniej poszukiwaliśmy cmentarzy menonickich i ich pozostałości w Nowych Grochalach, w Małej Wsi przy Drodze, w Nowych Gniewniewicach i w Wilkowie nad Wisłą, czego efekty mogliście przed chwilą widzieć na ujęciach. Tymczasem w Nowym Secyminie, jak i w ogóle w tych okolicach Powiśla Kampinoskiego znajduje się sporo artefaktów po dawnych Olendrach, po dawnych Menonitach. Jednym z nich jest istniejący i funkcjonujący do dzisiaj kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny właśnie w Nowym Secyminie. Zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, pierwotnie był on zborem Menonitów. Później po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a więc po zakończeniu drugiej wojny światowej, został przejęty przez Kościół rzymskokatolicki. Bardzo piękny, skromny kościół, zbudowany z drewna i również pięknie komponujący się z leśnym otoczeniem Puszczy Kampinoskiej. A tymczasem ruszajmy dalej. Wyjątkowo dzisiejszą wyprawę kończymy tutaj, w moim pokoju, w moim pokojowym studio. Jest to spowodowane tym, że no nie udało się zwiedzić dawnych cmentarzy menonickich w Kromnowie i w Śladowie. Perspektywa powrotu rowerem z tamtych okolic po zmierzchu do Sochaczewa, gdzie miałem o osiemnastej trzynaście, a jakbym tam jeszcze dojechał do tych wspomnianych miejscowości, perspektywa późniejszego powrotu do domu, no nie opłacała mi się, delikatnie mówiąc, także chciałbym bardzo przeprosić za to, że nie udało się tych miejsc odwiedzić, ale udało się główny cel tejże wyprawy zrealizować. osiem na dziesięć wsi dawnych osad menonickich na Powiślu Kampinoskim zostało zwiedzonych.
Tymczasem jeszcze warto opowiedzieć o końcowej części tejże historii. W dwudziestym wieku populacja Olendrów zaczęła stopniowo zamierać. Wpływ na to miały dwie wojny światowe. W trakcie pierwszej wojny światowej wielu Olendrów z Powiśla Kampinoskiego zostało zesłanych w głąb Rosji. Natomiast po drugiej wojnie światowej, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, Olendrzy, tak samo jak Mazurzy, Prusowie, członkowie innych grup etnicznych z ziem poniemieckich, zostali z automatu uznani za Niemców i poddani represjom. Główną formą represji wobec Olendrów były przesiedlenia na tak zwane ziemie odzyskane, czyli na Warmię i Mazury, Pomorze Zachodnie, ziemię lubuską i Dolny Śląsk. I opustoszałe miejsca użyteczności publicznej, gospodarstwa, domy, miejsca publiczne różnego autoramentu używane przez Menonitów zostały zagospodarowane przez miejscową polską ludność. Z różnymi rezultatami, ale najczęściej sporo dawnych obiektów, miejsc po dawnych Menonitach zachowało się do dnia dzisiejszego, czego przykładami są chociażby prywatne domy, gospodarstwa znajdujące się na trasie, której szlakiem dzisiaj podążaliśmy, a także Kościół Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Nowym Secyminie. I tym akcentem kończymy nasz dzisiejszy film poświęcony dawnym cmentarzom menonickim na terenie Powiśla Kampinoskiego. Jeżeli Wam ten materiał się podobał mimo wszystko, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza pod filmem. Do pisania komentarzy szczególnie zachęcam osoby mieszkające bądź pochodzące z tych okolic. Sekcja komentarzy jest jak najbardziej dla Was. Jeżeli pierwszy raz jesteście na kanale Bizon na Szlaku i Urbexie, to zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale oraz kliknięcia w dzwoneczek, żebyście na bieżąco dostawali informacje o kolejnych filmach, które będą się pokazywać. Zapraszam Was również tradycyjnie na moje media społecznościowe, na moje fanpage na Facebooku, Instagramie i TikToku, gdzie w miarę możliwości na bieżąco staram się wrzucać fotorelacje i shortsy z wypraw. Tymczasem do zobaczenia wkrótce na szlaku. Cześć!